Siemaneczko widzowie.
Sieman.
Zgodnie z obietnicą z poprzedniego odcinka jedziemy pozwiedzać cmentarze i różne, e, nie wiem jak to nazwać, tam chyba też były jakieś okopy.
Miejsca pamięci.
O, miejsca pamięci. E, bitwy nad Rawką i Bzurą z pierwszej wojny światowej.
Chyba z drugiej.
Z pierwszej, tysiąc dziewięćset piętnasty był.
Mówisz?
Tak, tak, bo jeszcze zerknąłem. Jedziemy do pierwszego punktu. Gdzie jedziemy, Remek?
No.
<laughs> No, jedziemy y,
<laughs> No. Jedziemy do punktu.
tam, gdzie były dwa ataki gazowe.
A zobaczycie. Zobacz, zobaczycie na miejscu, co, co będzie.
Tak jest.
Wola Szydłowiecka.
I tam się odbyły dwa ataki gazowe. Jedziemy tam zobaczyć. Zrobimy tylko kilka punktów. Zobaczymy, ile uda nam się zrobić. Dwa już widzieliście we wcześniejszym odcinku. Teraz zrobimy trochę więcej tych punktów. I zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego można zobaczyć.
Ciekawe, czy będzie więcej punktów jak zaraz dwudziesta godzina.
Tak ci każe to jechać?
Tak. No i Wola Szydłowiecka jest tutaj.
Ale to trzeba nad autostradą. No tam na wprost mamy autostradę. Trzeba zobaczyć.
No na wprost mamy autostradę, no trzeba będzie zobaczyć, czy przejedziemy.
A jest przejazd nad. Jest, jest, ja widzę. Ciężko niektóre punkty widzowie złapać na mapie. Trzeba tak...
Uwaga, bo kot.
Szukamy też jakichś tam drobnych drogowskazów. To było zaraz za autostradą, tak jakbyśmy musieli skręcić w lewo, a nie w prawo?
W lewo. Nie, w lewo.
No dobra, to w lewo.
Jakby tam nas prowadziło.
No a poczekaj, zobaczmy, czy tu jakieś może są znaki.
Nie ma żadnych drogowskazów. Idziemy tak jak kazałem.
Ej, a to nie jest jakoś w lesie tutaj? Nie sądzisz?
Może być w lesie, ale tak.
Bo tam był jakiś, wiesz co, yy, tak jakby w lewo droga przez las. I jakiś znak był, tylko nie wiem, co to za znak był, nie?
Bo, bo,
Zobaczymy tędy. Mnie się wydaje, że tędy tu trzeba jechać.
bo wiesz co, to było tak jakby od razu przy, przy tym zjeździe z autostradą, a nie wiesz, żebyśmy jeszcze dalej jechali.
Kurna. Zmiana nawierzchni.
No, moim ciekawe, czy w ogóle dobrze jedziemy. Moim zdaniem źle.
Ale ty miauczysz. Ty miauczysz.
No po co mamy jeździć dziesięć razy w kółko?
Ale ty miauczysz.
Bo to jest wzdłuż takiej malutkiej rzeczki, nie? No bo to wszystko nad tą Rawką i Bzurą, nie? No to musi być jakieś może ujście tej, tych rzeczek. O, mamy tą rzeczkę. Tutaj. Jesteśmy przy rzeczce. Nie no, to już są domy. O Jezu.
Weź zapytaj kogoś.
No zaraz zapytamy. A jak się nazywał punkt? Nie pamiętam. Dwa ataki gazowe chyba.
Wola Szydłowiecka, dwa ataki gazowe.
Nowa wieś tu już jest. Zaraz zapytamy tu jakiegoś około mieszkańca.
Terytorialca.
No, bo tu co? Tu już...
A tu droga jest?
Tak, normalne, ale tu coś jest, wiesz?
Mały pomnik czy coś?
Nie, to nie, to jakieś... Czy wiesz co, tu jest gruz jakiś, ale ciekawe.
<laughs> Gruz.
Wola Szydłowiecka, tak?
Co na tym gruzie? Tak.
I teraz znajdź tu lokalsa.
O, króliczek sobie biega.
Znajdź tu lokalsa jakiegoś.
Gdzieś. Dobra, stań, zobaczymy, będziemy szukać jeszcze.
Co, że stajemy tutaj? Okay. O, jest tu pan. Jadę podpytać.
Ja już mam.
Dobry. Szukamy yy, miejsca, gdzie były dwa ataki gazowe. Wola Szydłowiecka. Wola Szydłowiecka, dwa ataki gazowe. Gdzieś tu jest, jest taki jakby cmentarz, no nie wiem, miejsce tego. Kojarzy pan może coś?
No Wola Szydłowiecka, no to jest z tamtej strony autostrady, nie? Ale ja nie kojarzę.
<laughs> Coś już chyba kolega... Co ty znalazłeś?
Cmentarz Armii Radzieckiej.
Cmentarz Armii Radzieckiej.
tysiąc dziewięćset czternasty rok.
Jak przejdziesz przez autostradę, nie? Czyli górą polecisz, czyli z drugiej strony Mopów i tam byś musiał jechać.
No. Aha.
Ale ty tam dojedziesz?
No dobra.
Tam drogi nie ma.
To nie? To jedziemy.
To mi się wydaje.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie. Bardzo miły pan, śmieszny.
Śmieszny wariat?
No, ty tam dojedziesz? No chyba jakieś drogi słabe.
No tędy, tą samą drogą co jechaliśmy, tylko trzeba było jechać prosto chyba w ten las.
Tylko że to jest po drugiej... Ale to jest, on powiedział, że to jest po drugiej stronie autostrady.
He.
Że ten cmentarz jest tam.
Ja to już wszystko mam.
Ja już krosem jadę. I noga.
Żebym pługa nie urwał. Po drugiej stronie autostrady to może mu chodziło o tamto, co byliśmy w Huminie.
Czyli tam w las mówisz, że trzeba jechać jednak.
Chyba tak, no. Dojadę do skrzyżowania, to ci powiem.
Ty może to jest na te...
No i to niby tu jest w lewo. W lewo i zaraz ma być to.
No to tak jak patrzyłem na ten, tam jest taki jeden drogowskaz, ale nie, nie wiedziałem, co tam pisze. Tam jest napisane, sorry. O, i tu w lewo. No i jesteśmy. No.
Ba, my szukaliśmy, ja pierdolę.
Mówiłem, że to tu. No. Myślisz, że tam dalej coś jest? No.
Tam dalej? Nie, tylko to.
No a na tym punkcie masz napisane dwa ataki gazowe, nie? Nie no, ogólnie.
To w tym miejscu to były.
No tak, no ale szkoda, że nie ma informacji o tym.
A jest tylko taki ten.
No ale dobra, no to jest to, no bo to tak pokazywane było. Tam jest krzyż jakiś biały. Lecimy.
Lecimy durś.
Szkoda, że tego, że to nie jest jakoś tam trochę bardziej oznaczone w internecie, nie? Że masz jakąś legendę, że możesz sobie to wyznaczyć tak jakby trasę.
Trasy takie, nie?
Znaczy, bo tu ogólnie to mi się wydaje, że tak jak patrzyliśmy na tą mapę, że chodzi o to, żeby to poruszać się tymi szlakami, nie? Że gdzieś tam walka na froncie i tak dalej, nie?
Rowerowymi.
Tam gdzie były, bo są wyznaczone jak to, jak to wyglądało, jak to przebiegało wszystko. Na tyłach wroga, ale ktoś ma hacjentę.
Ma?
Chat, chatę dużą.
A.
Kiedy my się dorobimy?
To jest z tego sadu? Chyba nigdy.
Z tego kanału na YouTubie, widzowie. Zarabianie jest, musisz mieć tysiąc subskrypcji, żeby włączyć zarabianie. Na YouTubie.
Zgadza.
Zwiększyli to. Kiedyś było mniej. Tysiąc subów to jest od cholery.
To jak będzie tysiąc, to zaraz będą dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset.
Milion.
<laughs>
Złoty przycisk.
Złoty przycisk. Trochę historii regionu będzie pokazane. W jakich pięknych, malowniczych terenach też mieszkamy. W okolicach oczywiście. Tu w lewo będziemy skręcać.
No tu jest akurat bardzo fajnie.
Nie proszkowo trochę.
O. No.
Ty, tak samo nas prowadzi, jak na te mówiły.
No bo, no bo to jest przed nimi. Tak jakby widziałeś, ten punkt jest przed tym, co byliśmy. No tam, nie?
Ty?
Więc tu znowu trzeba wjechać.
Ty, powiem ci, że chyba nie. Poczekaj.
Dlaczego?
Zatrzymaj się. Czy mi tu nie gra. Patrz, nie jechaliśmy wtedy tak?
No tak jechaliśmy, no.
No. Może do czegoś innego nas to doprowadzi. Ale tu na zdjęciach to jest...
Pokaż.
Nie no, to jest co innego. To było. No patrz, to jest to. Tylko tak jakby coś innego jeszcze tam musi być.
No, to musimy... Może tam dalej trzeba wjechać.
Może.
A zobacz te punkty, czy są blisko siebie, w sensie na tym zdjęciu. A, na drugim telefonie masz.
Patrz.
Widzisz, no bo my byliśmy tu, a nie weszliśmy tam dalej. Chyba. W głębi, w głąb lasu.
Może i tak, no zobaczymy.
Dobra. Zobaczymy. Najwyżej się przejedziemy jeszcze raz. Widzowie, jeszcze raz zobaczycie to.
Może mówię, faktycznie tam dalej była taka, wiesz, w las droga i może tam jest coś kolejnego.
No bo tak jakby patrz, masz, masz dwa te, nie?
No, cmentarz
Dwa drogowskazy tak jakby.
i cmentarz żołnierzy niemieckich.
Zobaczyć na tym drugim punkcie, czy on będzie w map, na mapie na innym miejscu, bo może tu jest po prostu cmentarz i w jednym, nie? Że te krzyże są, co byliśmy i jeszcze coś jest.
No, może tam właśnie dalej, bo ten jeden, te mogiły tak naprawdę, to one są tak jakby yy, trochę dalej, w sensie na tej mapie z Bolimowa pokazane. O Jezus, ale mi...
Tu była ta pierwsza miejscówka. Tu jest druga.
No.
No i to już robi wrażenie.
Czekaj, może tam sobie zostawmy na parking. No to jest parking.
O i mapka jest.
O, widziałeś? Ta sama. Zobaczymy, na którym punkcie jesteśmy.
No siódemkę pewnie. Ale ptaszki śpierkają. Ładnie.
A, nie ma tu jesteś.
Siódemka.
A, siódemka, cmentarz. No właśnie, a my myśleliśmy, że ostatnio tam byliśmy.
Czyli do piątki teraz trzeba jechać.
Czyli do piątki teraz trzeba jechać. Ślady wojny pozycyjnej.
Ślady wojny pozycyjnej.
Tak jest, no.
No dobra.
No dobra, chodź sobie. Tu.
Bo y, my byliśmy gdzie? Cmentarz wojenny w Joachimowych Mogiłach.
Joachimów Mogiły.
A piątka to ślady wojny pozycyjnej. To do piątki i szóstkę będziemy robić, tak?
Widzowie,
Widzowie, ale jest ciepło.
jest gorąco way.
Jest gorąco way. dwadzieścia osiem stopni.
Niemiecki cmentarz wojenny Joachimów Mogiły. A to już, to już jest, zobacz, z drugiej wojny światowej.
Deutsche Soldatenfriedhof.
Czyli tam to było, większość tych y, obiektów to jest, co, co zwiedzaliśmy, to z pierwszej.
Jedynka. A, tu masz nazwiska popisane i daty.
A,
No dobra, to wszystkiego nie będziemy patrzeć.
nie.
Tu jeszcze przeczytam dla widza. Szczątki Szczątki tu spoczywających pięciuset sześćdziesięciu sześciu poległych żołnierzy niemieckich w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ekshumowane z cmentarza na Powązkach w Warszawie dla ich pamięci oraz ofiar wszystkich wojen. Joachimów Mogiły, cmentarz żołnierzy niemieckich. Cmentarz dziewięćset czterdzieści pięć. Da się tu wejść jakoś na górę?
Tam masz schodki, no.
Da się.
Miałeś.
Ja zapomniałem, że ja nie nagrywam. Hej. Kurde, tu jest jeszcze więcej. Pamięci poległych żołnierzy niemieckich, którzy nie zostali ekshumowani. Aha, czyli chyba tam masz na dole tych, co byli ekshumowani, a, a tu na górze chyba nie.
Ekshumow, no. Tak, tak, poległych, bo tu są... Szkoda, że to nie jest jakoś, nie wiem. Może, że tu byli, nie wiem, jacyś tam wyższej rangi, czy coś takiego. Wojskowi.
Myślę, że tu wszystkich po prostu.
Kurde, tu w tym miejscu to jest tyle.
No to idź sobie na górę tu zobacz. Tam masz małe tablice, a tu masz przecież...
<laughs>
I masz jedno przy drugim.
Ile tu jest o, ogólnie? Co, yy,
dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć.
o.
Jeżeli dobrze pamiętam. Nie no, fajne miejsce. I myślę, że nieuczęszczane. Polecamy, żeby tu przyjechać. Fajna miejscówka. Pamięci, ale też fajna miejscówka taka. Się, jest cisza, spokój. Można sobie przyjść. Trzeba będzie szukać tej piątki. Nie no, fajnie, fajnie zrobili tutaj.
Trzeba zobaczyć na mapę, z której strony przyjechaliśmy. I wiesz, cisnąć dalej. Bardzo fajne miejsce.
Fajne miejsce.
I przyjechaliśmy autostrada A dwa, czyli stąd przyjechaliśmy. E, ty no ale, a,
Tu nawet dwa punkty pokazuje, wiesz?
co?
Tu dwa punkty pokazuje.
Jak dwa?
Nie wiem, czy tam dalej jeszcze nie trzeba wejść. Bo tu masz cmentarz niemieckich żołnierzy, a tak jakby za tym masz jeszcze tysiąc dziewięćset piętnaście.
No to, a, a to nie jest wstecz? Ten, co byliśmy ostatnio?
To jest jeszcze inny.
To jest jeszcze inny.
Zobacz. Tu masz, tu i tu.
Tu masz.
Tu masz ten.
Tu masz ten niemiecki, a tam dalej tak jakby było tysiąc dziewięćset piętnaście jeszcze.
No to jest droga leśna. Miejsce pamięci, ale no to tu jest.
A tam miejsce pamięci czego jest?
Nie wiem, jest tylko napisane miejsce pamięci i zielona trasa. Ale... Kurczę.
To może do tej piątki by się dojechało tędy.
No właśnie tak mi się zdaje. Tylko, że a jak się nazywało y, numer y, tego wcześniejszego? Jaki to jest numer?
Pomnik przyrody, grupa drzew, tam jest dalej.
Ale nie, mówi mi chodzi tu, co byliśmy ostatnio.
To co?
Jaki tu jest numer?
A, numer. Joachimów Mogiły, no to tak jakby siódemka i piątka, no.
No to piątka, no to to jest ślady pozycyjnej wojny życia w okopach. To tak jak...
To piątka to musi być coś innego.
No to jest ta piątka, tak jakby pokazywać. Pokazywało.
Ale, no ale jesteśmy w siódemce.
Tu jest parking. Jesteśmy z tej...
Piątka, dobra, już mam. Na mapie są numery. Piątka, siódemka. To piątka to jest to wcześniejsze, siódemka jesteśmy teraz.
No.
I byśmy musieli niebieskim szlakiem w prawo tu skręcić. To jakbyśmy rowerkami jechali, byśmy do szóstki dojechali.
No to dawaj do tej szóstki. Dawaj na prawo, bo tu kałuża wielka.
Ciekawe, czy my dojedziemy w ogóle do czegoś.
No właśnie.
<laughs>
Jakieś na drzewa na pomarańczowo porysowane. Ciekawe, co to oznacza.
Do wycięcia.
Myślisz? Nie sądzę. Myślę, że jakieś tam oznaczenie może dla myśliwych? O, tu kolejna budka. A tu w prawo? No tutaj jakaś droga chyba teraz występuje.
No to chyba w prawo.
No w prawo jest strzałka.
No to w prawo. Miejsce story.
O, jest! Pozostał... Jezu. Tutaj no. Musimy cofnąć. Ja nie wiem, czy ja tu przyjadę tam.
Gdzie cofnąć?
No tu jest to miejsce. Ale trzeba tu zostawić, wiesz, motocykle. Szes- szóstka. Pozostałości wojny minowej Carter. No ale gdzie są te pozostałości?
A, miejsce pamięci narodowej. A jest. Na pewno nie bierzesz?
Nie, tam lata mi to.
<laughs>
Kto by się odważył tam odjechać?
To ko-
Pozostałości wojny minowej, krater dwieście dwadzieścia siedem.
tak. To od razu już możesz następny punkt, jak nie masz.
No mam już.
Ostatni punkt, widzowie, to będzie.
Został...
Tutaj siódmego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku oddział powstańczy pod dowództwem Władysława Stroynowskiego stoczył potyczkę. Poległo czternastu powstańców, chwała zwyci- zwyciężonym.
Idziemy.
Coś się spierdzieliło, powiem ci.
Wyciągnąłeś kluczyki? Ja zostawiłem wszystko.
Tak. dwadzieścia siedem procent. Ciekawe, czy ja uruchomiłem ją przez drogę. Zobacz, czy to nagrywa. Odwróć się. Miga lampka czerwona.
Miga lampka czerwona.
To nie wiem, dlaczego się wyłączyła wcześniej.
Ciekawe, czy my dojdziemy w ogóle tu do tego punktu.
A daleko to było?
No nie no, kawałeczek.
I ty tak zostawiłeś motocykl z kluczykiem?
I z telefonem.
Widzowie, widzowie, spoko, można odjechać. Nie dobiegłbyś.
Tu nie odjedzie.
A co tu mamy mieć?
Żo- mogiła żołnierzy.
No to ja chyba jeszcze trochę. Tu jest ścieżka. Nie, jakieś białe oznaczone. Ale to by nie było drogowskazu, Remek? A ty to zna znalazłeś gdzie? Jak to znalazłeś?
Na mapach Google normalnie. Tu nie mam zasięgu.
A i niby, że miałeś tu kawałek dojść, tak? No ciekawe. To może coś tu jest. O stary. Tu jest. Widzę już stąd. Po lewej stronie.
Jest?
Flagi są wywieszone. Chyba kartofle jakie zasane, zasiane.
Gdzie te flagi?
No po lewej, nie widzisz biały krzyż?
A, są. Są.
Kurna, jakieś pajęczyny.
Kochani, ostatni punkt dzisiejszej wycieczki.
O! Tu jest... No, ładnie to wygląda.
No fajnie.
I w tym miejscu, widzowie, kończymy.
Zobaczcie, jakie ładnie wygląda. Stoi jeden, mam nadzieję, że drugi też. Zostawcie lajka, łapkę w górę, to znaczy się. Lajka i łapkę w górę zostawcie.
<laughs>
Subskrypcję. Piszcie komentarz, że super zrobiliśmy odcinek. Nie zapomnijcie o kliknięciu w dzwoneczek, żeby żaden super film, film was nie ominął. I napiszcie, że super nawigatorem. Yo!